Siemanko, z tej strony Robson, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowo dodanego trybu na serwer Craftgames, a jest to minigierka o nazwie Replika. A więc o co w niej chodzi? Otóż musimy tutaj właśnie odwzorować ten obrazek, który nam się tutaj wyświetla. Ogólnie trafi nam się teraz jakiś Pokeball, nie jest on zbyt skomplikowany, a więc myślę, że szybko się z nim tutaj uporamy. Dobra, w środku było coś żółtego, chyba tak, i obramówka już cała czarna. Dobra, lecimy, lecimy. Szybko, szybko. Ogólnie tutaj, o, inni gracze byli dość blisko mnie. siedemdziesiąt osiem procent, osiemdziesiąt cztery procent, spoko. Ale mi się udało tutaj właśnie zwyciężyć, otrzymałem dziesięć monet, bo właśnie tutaj za każdą taką zwyciężoną rundę otrzymuje się dziesięć monet, a jeśli wygramy całą minigierkę, to dostajemy pięćdziesiąt. I ogólnie co rundę odpada tutaj właśnie najsłabsza osoba, więc trzeba się tutaj starać, żeby nie być właśnie tutaj najsłabszym. Dobra, co my tutaj mamy? Jakiegoś dniowego faceta, nie wiem. Spoko. Yy, tutaj będzie coś takiego żółtego. Chyba tak, dobra. Ogólnie nie lubię, jak są takie kolory bardzo podobne do siebie, bo można się łatwo właśnie pomylić. Dobra, tutaj dookoła. Tutaj też tak jak tam podobnie była ta wełna. I już do samej góry takim pomarańczowy, taką pomarańczową gliną. Yy, tutaj coś takiego żółtego? Chyba tak, nie wiem. Zaraz się okaże, jak skończymy obrazek, czy mamy wszystko dobrze, czy nie. Dobra, jakieś oko czarne. To raczej proste. Tutaj i tutaj. Dobra, jak na razie prowadzę, możecie zobaczyć na scoreboardzie po prawej stronie, kto ile ma procent ukończonego obrazka. Ja już mam sześćdziesiąt cztery procent. sześćdziesiąt osiem procent, dobra. I tutaj też kładziemy tą wełnę. I tutaj dużo czarnego jest, widzę. Spoko. To nie będzie jakoś trudne. Tutaj zostawiamy jedno miejsce na żółty chyba. Chyba. Dobra. Żeby nie wyszło, że jestem tutaj daltonistą, kurde. Jak się gdzieś pomyliłem. Oj, ten klocek to nie tu? Dobra, tutaj powinna być... Jezu, nie to. O właśnie, dobra. Udało się ukończyć. A więc kolejna runda tutaj została wygrana przeze mnie i dobra, czekamy na kolejną. Zostało jeszcze razem pięć osób. A więc spoko. Ogólnie wiem, że ta minigierka może nie jest zbyt ciekawa do oglądania, no ale tak dla przyjemności właśnie sobie ją tutaj nagrywam. Dość fajnie się w nią samemu tutaj gra, jest dużo emocji, można tak to nazwać. I dobra, jakaś dziwna znowu, jakiś dziwny obrazek. Ogólnie sam tutaj zrobiłem y, parę obrazków, y, które Sitr0x właśnie sprawdzał i ogólnie są dwa na serwerze już na pewno, a więc jeśli spotkacie jakąś mapkę o nazwie, znaczy obrazek o nazwie krab albo panda, albo rak, nie pamiętam jak nazwałem właśnie, ale to nieważne, tam się ogólnie wyświetla na początku rundy, kto stworzył właśnie, właśnie tą, ten obrazek. Dobra, skupmy się trochę, bo trochę się tutaj rozgadałem i nie mogę tutaj jakoś fajnie go tutaj zbudować, tego obrazka.
Dobra, tutaj oko. Tutaj oko w drugą stronę całkowicie. Yy, dobrze, dobrze. Mhm. Coś takiego. Teraz fioletowe. I ogólnie monety na tym trybie są oddzielnie, yy, oddzielnie niż te, te wszystkie inne minigierki. A więc tutaj zbieramy monety osobno. Tamte wszystkie monety, które mieliśmy wcześniej na tamtym, tamtym serwerze zwykłym. Znaczy, kurde, jak to nazwać? Tutaj mamy osobno monety, a do serwerów Skywars, The Wars, a także Castle Wars są oddzielne monety. A więc spoko, inni gracze, którzy po prostu grali już wcześniej na tamtych minigierkach, nie mają tutaj przewagi nad innymi graczami, ponieważ tutaj można sobie kupić jakieś, jakieś kurde tutaj efekty, które budują nam połowę obrazka, które coś tam y, y, dają jakieś te negatywne skutki przeciwnikom, coś takiego. Ogólnie jeśli będę miał tutaj więcej monet, to może tego będę używał, ale na razie sobie radzę tak jak jest. Dobra. Teraz mam jakiś obrazek. Kurde, coś mi tutaj zlagowało. Jakiegoś kurde farmera, nie wiem kto to jest, jakiś, jakiś z wąsem koleś. Dobra. Tutaj budujemy jakieś spadki F P S-ów, tutaj mam niefajne, ale nieważne, jakiś wielki wąs tutaj ma. O kurde, facet zgoliłbyś ten koper wreszcie. Czy ja źle to wybudowałem? Chyba tak. Niestety. Dobra, tutaj ma trochę ten większy wąs. Dobra, tutaj taka ciałowa trochę ta glina. I ogólnie gdzie on ma oczy? Dobra, tutaj ma jedno oko, tu ma drugie. I teraz tutaj czerwona wełna na samym dole. I dobra, kolejna runda wygrana, tym razem koleś już tu za mną był, bo miał dziewięćdziesiąt dwa procent. A więc blisko, był blisko. I dobra, zostało trzy osoby, a więc emocje rosną. I dobra, czekamy. dziesięć sekund. Ogólnie tutaj można sobie właśnie kupić kilof diamentowy, którym by się szybciej tę glinę właśnie rozkopywało. Może sobie właśnie dla niego od razu tutaj pozbieram. O Jezu, jaki obrazek. Dobra, teraz trzeba się skupić. I dobra, zaraz rozpoczyna się ostateczna rozgrywka. I za sekundę, i dobra, lecimy. Dobra, obrazek tym razem niezbyt skomplikowany, a więc musimy się tutaj pośpieszyć dość nieźle. Dobra, oczy fioletowe. Znowu jakiegoś laga małego złapałem. Dobra, żółty teraz wszędzie. Dobra, tutaj szybko. Tutaj wypełniamy. I ogólnie dookoła też już można wypełnić na szybko. Okej. Teraz usta jakieś skomplikowane. Nie, w sumie nie tak zbytnio skomplikowane. Yy, żółty w kącikach. I dobra, mam dość dużą przewagę nad tym typem, a więc raczej wygram. Dobra, zostawiłem go daleko w tyle. Miał osiemdziesiąt dziewięć procent, a więc spoko. Dobra, więc Udało się jakoś wygrać. Ogólnie tryb nie jest jakoś zbytnio skomplikowany, jak widzicie. Dość przyjemnie się gra. Jeśli komuś się nudzi, może śmiało tutaj wbić. Dość fajnie się tutaj monety zarabia. Potem można się fajnie właśnie pobawić tymi wszystkimi efektami. A więc dobra, myślę, że taki krótki odcineczek będzie na dzisiaj, ponieważ myślę, że zanudziłbym was już kolejną rundą. A więc dobra, do zobaczenia w następnych odcinkach. Już we wtorek zaczynamy YOLO tydzień, a więc myślę, że będzie fajnie. Wyczekujcie kolejnych odcinków, a więc cześć!
Let's party, say ole.